Cześć, z tej strony Kuzyn, wracamy sobie do Battle Brothers i kompanii kuzynów. W ostatnim odcinku udało nam się pokonać naszego przeciwnika, który razem ze swoimi rozbójnikami zniszczył naszą kompanię. No i cóż, musimy teraz sobie przeczekać noc. Nie widziałem, żeby ktoś tam w komentarzach sugerował jakieś nazwy dla naszych wojowników, także przypominam, że mamy tutaj na razie ekipę 6. Pierwsze trzy osoby, zaraz wam powiem, które. Wilk, Geralt i Edward już mają nazwy. Tutaj macie jeszcze trzech wojowników, którzy nazw nie mają. Także jak macie jakieś pomysły, coś wam się podoba, no to wrzucajcie w komentarzu. A ja sobie zacznę pierwsze zlecenie w miejscowości, w której wcześniej już odbieraliśmy nagrody. Za 500 koron musimy się udać gdzieś tam na cmentarz. Ja na razie nie będę tutaj negocjował ani brał zaliczki, no bo jesteśmy dosyć słabą jeszcze drużyną. Za bardzo nikt nas nie zna, muszą się dopiero do nas poznać, muszą mieć do nas takie przyjazne nastawienie, żeby zobaczyć, że warto z nami robić interesy. No i dobra, weźmiemy ten kontrakt. Jak widzicie, tu jest ikonka, że są przerażeni mieszkańcy. No i mamy misję, żeby zabezpieczyć cmentarz. Teraz nie wiem, jak to przetłumaczyć. Cmentarz starych? Czy cmentarz starego? Dobra, przyspieszmy sobie trochę. No, wędrujemy sobie nocą, ale akurat potworów tu żadnych nie ma. Na pewno czeka nas coś tutaj. No i dobra, i będziemy mieli pojedynek z... No z tym mam problem z wymową. Nachcerer? Powiedzmy, coś w tym stylu. Taki trochę wampir, trochę wilkołak. Nie wiemy, ile jej będzie. Także musimy się przygotować. Dobra, jest 6 przeciwników, ale dosyć słabych. Tak można powiedzieć pierwszopoziomowych. No ale jest ich aż 6, dobra. Zobaczmy, jak poradzą sobie nasi łucznicy. Nie wiem, czy strzelać takimi pojedynczymi strzałami szybkimi, czy czymś bardziej celowanym. Dobra, różnicy dużej nie ma, więc może spróbujemy chociaż te dwie strzały. Nie udało się. Nie udało się, no trudno, dobra, to kusznik. Po 45%, no dobra, może spróbujmy tego. Okej, super, trafione przeładowanie. Chyba się wycofamy o jedno pole. Nasz facet z włóczniami. Na razie z nim chyba nic nie zrobimy. Chociaż może go wystawię tutaj. I zrobię włócznie, dobra, w sensie mur z włóczni. I to będzie koniec tury dla niego. Z tym zrobimy to samo.
Te potworki, jak będą do nas wskakiwały, powinny się nadziewać na nasze włócznie. No gościa z toporem. Chciałbym osłonić tego łucznika. Dobra, podejdę po prostu do przodu chyba. Zaryzykujemy. No i facet z widłami po prostu do przodu. I koniec tury na ten moment. Zobaczymy, co zrobią przeciwnicy. No, trochę nas ugryźli tutaj. Okej. Dobra, ten trochę dostał, wskakując na pole. Dobrze, włócznicy się bronią. O, ten jest dosyć mocno uszkodzony. Okej, możemy walić toporem. Uderzę tego chyba, co ma tutaj więcej szans na dostanie ciosu. Oj, super. Za pierwszym razem poszło. Dobra, na razie pauza. Łucznik. Łucznik w sumie może tutaj przycelować. Załóżmy tego. Dobra, super trafienie. I się wycofamy jedną kratkę. Kusznik może go dobije. A, nie trafił, przeładowanie. A co z tym łucznikiem zrobić? On chyba jeszcze może poczekać. Widłami spróbujemy tego. Dobra, super. Ten też jeszcze może poczekać. Zobaczmy, czy będą nas atakować. Tak, idą. No dobra. Przeczekali te tury. No my tutaj już tym topornikiem nic nie zrobimy. Ruszać się nie będziemy. Ten niech zaatakuje. Dobra. Ten zostaje w miejscu. A ten w zasadzie może podejść tu i zaatakować tego. No nie udało się, ale ten już ma takie słabe morale i chce uciekać. Więc nie powinno być tak źle. Oho. Nasz trochę stracił tutaj morali. O, topornik stracił hełm. Tu nas trochę zaatakowali, ale dobra. Spróbujmy podejść łucznikiem tu i zaatakować... Nie, dobra, to jest jeszcze zbyt ryzykowne. Czyli łucznik będzie musiał odejść jeszcze bardziej. No i na ten moment żadnej tury nie zrobi. Tutaj <laughs> nastąpiła taka sytuacja, gdzie jeden z tych słabych potworów zjadł swojego towarzysza, który był tu wcześniej i przez to ewoluował. No nie jest to dla nas korzystna sytuacja. Spróbujmy tego trafić. No i nic z tego. Dobra, no to topornikiem. Dobra, zaatakuję tego większego chyba. Okej, dostał. Ty spróbuj włócznią przebić tego i tego. Dobra, super. Widłami tego najmocniejszego. Dobra, już w zasadzie zbyt wielu rzeczy nam tutaj nie wyrządzi. Dobra, dobity. Otaczamy tego.
I na ten moment tyle, nie mamy więcej punktów ruchu. No, ten też się niestety najadł. Zobaczmy, czy trafimy go z łuku. Dobra, trafiliśmy, ale go to za bardzo nie zabolało. Łucznik się jeszcze trochę przesunie. Topornik. Trafił, no ale też niestety tylko jeden cios. I zobaczmy, czy łucznik go dobije. Jeszcze nie. Możemy podejść tu od tyłu, ale niestety no, nie zaatakujemy. No i jeszcze cała nadzieja w facecie od wideł. Dobra, udało się. Wszyscy zdobyli nowy poziom. Trochę jesteśmy ranni, ale wyleczymy się jutro. Nie ma poważnych ran. Zdobyliśmy trochę pieniędzy i mózgi z tych potworów. Mózgi można sprzedać, można je przerobić na jakieś specjalne przedmioty. No i dobra, i możemy teraz wrócić do miasta Filzmoos i odbierzemy sobie 500 koron za wykonanie tego zadania. No i tak się zgadza się, mamy 500 koron. Mieszkańcy już nie są więcej przerażeni. My się możemy to na chwilę zatrzymać i zobaczyć, co możemy im tutaj ulepszyć. Po pierwsze, można ulepszyć im statystyki, więc wilk dostanie dodatkowe punkty zdrowia, dodatkową wytrzymałość. Te gwiazdki tutaj oznaczają, że mają dodatkowe bonusy zawsze. Ja nie będę teraz szedł w to, myślę, tylko pójdę w inicjatywę, z racji tego, że to jest aż plus 5 punktów. Rozdamy najpierw wszystkim po tej statystyce. Łucznik, obrona przed strzałami, to może być dobre, bo będzie na pierwszej linii. Atak też. I tutaj powiedzmy, niech ten dostanie trochę odwagi. Nasz Geralt Topornik, no atak przede wszystkim. Obrona nie wiem, bo on w zasadzie z tarczy nie korzysta. Pewna odwaga mu się przyda. No i trochę tej inicjatywy. Dobra, Edward, strzelec. No, dobrze nam to wylosowało na strzelanie. Zdrowia aż tak nie potrzebuje, bo się trzyma z daleka. Inicjatywa na pewno. O, i wytrzymałość też. Dobra. Facet z widłami. Zdrowie. Wytrzymałość. Nie, dobra. Inicjatywa. <clears throat> No i Zigbold. Łucznik. O. Tutaj do ataku... A dobra, weźmy te 3 punkty chociaż. Wytrzymałość i inicjatywę, dobra. No i teraz możemy rozdać im perki, czyli jakieś takie specjalne umiejętności. I zacznę może od Geralta Topornika. Tutaj obniżamy o 33% próg, żeby zadać jakieś rany Za pomocą ataków wręcz lub w dal. No dobra, to się przyda, bo on tutaj mocno sieka. Nasz tarczownik. Tak się zastanawiam, może damy mu tutaj studenta, żeby on się szybciej uczył na ten moment. Wilkowi damy... No właśnie, co damy wilkowi? Wilkowi damy Kolosusa, czyli Kolosa. Będzie miał 25% więcej zdrowia, a z racji tego, że on ma dosyć mało, no to będzie miał tutaj taki bonusik. Naszemu kusznikowi damy to. Chociaż, nie, dobra, dajmy mu też to, żeby on miał obniżoną, znaczy większą szansę tak naprawdę na zadanie jakichś ran. A łucznikowi damy szybką adaptację, żeby za każdym nietrafionym ciosem dostawał bonus do jakby szansy na to, że w końcu trafi. A dla pana z widłami damy Pathfindera, czyli takiego poszukiwacza ścieżek, żeby w trudnym terenie zużywał mniej punktów akcji na przemieszczanie się. No dobra. Tutaj nic nowego się nie pojawia. Drewna nam się tutaj nie opłaca sprzedawać. No tych mózgów też nie, to zostawimy sobie na coś innego. Mogę sprzedać w sumie to i to. To nie jest jakoś bardzo potrzebne. Czy jakąś nową postać bierzemy? Na razie nie, ale tak jeszcze się zastanawiam. No właśnie, ta czapeczka ma 20 obrony. Przydałoby się kupić jakiś podstawowy hełmik. Ale to nie tutaj. Dobra, zróbmy tak, że zdejmiemy mu na razie hełm. Oho. Ten ma 40 punktów, to jeszcze w miarę, ten też 40, tylko trzeba naprawić. O właśnie, w ogóle zaraz możemy zrobić tak i tak. A tobie, dobra, ty sobie to załóż na ten moment. Bo wiecie co, wezmę jednego nowego najemnika. Tylko nie stąd, bo tutaj jest łucznik, a ja bym chciał kogoś, kto będzie walczył mieczem. A dobra, i musimy teraz sobie wybrać naszą motywację do dalszego działania. No i co? I możemy mieć swój sztandar, ale potrzebujemy na to 2000 koron. Możemy zwiedzać nieznane, plądrować i walczyć i tak dalej. Albo żebyśmy uzyskali 12 osób, 12 najemników i wtedy dostaniemy jakby powiększenie naszego renown, czyli takiej sławy.
Może powalczymy sobie o ten sztandar, bo on będzie nam dawał dodatkowe morale. 2000 koron jeszcze nie mamy, ale to oczywiście uda się uzbierać. Ja sobie przejdę tutaj do tego miasta Gerholm z innego królestwa, żeby zobaczyć, czy ktoś tu jest do zrekrutowania. Kontraktów jeszcze tu brać niestety nie możemy. No dobra, tu też jest łucznik, a reszta jest dosyć droga. Chociaż, o, to jest jakiś dezerter. Pewnie będzie miał trochę niższe morale, ale dobra, weźmy go, zaryzykujmy. On może być trochę wprawiony w boju. No ma podatność na krwawienie. No i ma coś takiego, że lubi uciekać z pola bitwy, ale całkiem dobre będzie miał statystyki. Tylko ja bym dał mu miecz, który oczywiście trzeba naprawić, i taką małą tarczę. I damy go tutaj na osłonę tej flanki przy kolejnych bitwach. Poukładam sobie tylko w ekwipunku. Aha, no i możemy dać komuś, na przykład jemu, bandaż, żeby gdzieś tam na polu bitwy upatrzył naszych. Zobaczmy, czy możemy sprzedać... Możemy sprzedać drewno za 196, a kupiliśmy je za 177. Nie jest <laughs> jakaś super oferta, ale z drugiej strony tak chodzę z tym drewnem. Nie wiem, komu by sprzedać to drewno. Możemy w ogóle kupić sokoła, możemy kupić sobie psy. Ale na razie się z tym wstrzymam i kupię sobie tą zbroję. Dobra, i może tą. Nie są to jakieś wyśmienite zbroje, ale tak na dobry początek no będą na pewno lepsze niż jakiś fartuch rzeźnika. Dajmy mu to. Ty masz tutaj 65, to weźmiesz sobie trochę lepszą. Ta ma 50. Też wymienimy. 50. O, dobra. Okej. No te szmatki możemy sprzedać, bo one mają tylko 25. Dobra, jedzenia na razie mamy. Inne zapasy na razie też mamy. No i dobra, i na ten moment w tym miejscu bym skończył odcinek. W kolejnym odcinku możemy się przejść na południe, poszukać jakichś nowych wiosek, nowych zleceń i rozwijać dalej naszą kompanię. Pamiętajcie tylko o tym, żeby zasugerować mi w komentarzach jakieś nazwy dla tych wojowników. Macie tutaj wojownika z mieczem, który może mieć nową nazwę, łucznika, gościa z widłami i gościa z włócznią. Czyli tych czterech, raz, dwa, trzy, cztery. Także dzięki za uwagę, czekam na sugestie i do zobaczenia, cześć.